Tak, kopiemy kocitą. Kocita kopie? Proszę, łopatka dla ciebie. Masz. <laughs> Kocitka kopie. Jest już ułożone. Pobiłem to troszkę młotkiem gumowym. Polejemy teraz wodą. Obsypane porządnie. Wygląda dobrze. I tak, moi drodzy, powstał nowy projekt z dachówek, które nam pozostały po remoncie. Tacha kurwa. Zrobiłem dwie rabaty przed domem. Co prawda miałem się wstrzymać z pozostałymi nasadzeniami aż do jesieni i zimy, jak zacznie więcej padać, ale taki ten brutalny krajobraz przed domem nam już naprawdę nie pasował, więc posadziliśmy takie rośliny, które są bardziej odporne na suszę, kochają słońce, sukulenty, euforbie, rozmaryny, lantany. I tutaj się pokusiłem o zakup dwóch drzewek, nawet nie wiedziałem, że takie istnieją. To są e, limekwaty, to jest krzyżówka pomiędzy kumkatem, który jest popularny na greckiej wyspie Korfu. Ma takie małe, owalne owoce w kolorze pomarańczowym, bardzo słodkie, z tego też tam robią likiery, a e, limonką, także one są żółte, podobno skórka jest jadalna, skórka jest bardzo słodka, a w środku są takie kwaśne, no ale będą też używane do napojów. No, to na razie, pa pa.